Kiedy Jezus nas usynowił, uczynił nas dziećmi Boga żywego i królewskie kapłaństwo, które było przyniesione przez Niego, zostało nadane nam. I my, nowonarodzeni, to jest warunek, nie uczęszczający do kościoła, uczęszczanie do kościoła nie daje ci tego kapłaństwa. Przychodzenie na modlitwy, czytanie Biblii, składanie ofiar, śpiewanie piosenek, przystępowanie do wieczerzy nie daje ci tego. Nowonarodzenie daje ci automatycznie kartę, paszport ambasadora Królestwa Kapłańskiego. I teraz nie ma już żadnej potrzeby, aby Bóg Ojciec mnie wysłuchał poprzez kogoś po drodze. Nie ma takiego modelu. Te, ten model nie istnieje. To jest iluzja, którą ludzie stworzyli, zapędzając się i przynosząc elementy Starego Przymierza i wciskając je w Nowe Przymierze.